Dzień dobry Państwu. Nazywam się Katarzyna Kałamajska-Liszcz. Jestem matką czworga adoptowanych dzieci. Razem z nieżyjącym już niestety moim mężem przez wiele lat staraliśmy się wspierać rodziny zastępcze, adopcyjne, wychowujące dzieci po traumie, z alkoholowym zespołem płodowym. I kiedy zmarł mój mąż, uznałam, że będę kontynuować to dzieło przez niego rozpoczęte. I stąd jeździłam po, po Polsce, miałam wykłady, warsztaty, prowadziłam grupy wsparcia. Przyszedł czas pandemii, no i żeby mówić językiem tego czasu, jestem w grupie sześćdziesiąt plus, w grupie ryzyka. I właśnie chyba dzięki temu, że jestem w tej grupie, miałam czelność zwracać się do młodszych rodziców, dzieląc się swoim doświadczeniem. Będę mówiła z pers- dwóch perspektyw. Jedna perspektywa to jest perspektywa e, moja osobista, a druga ta perspektywa związana z kontaktem z rodzicami. Osobista dotyczy mnie i dzieci. E, dotknęła nas bardzo tak istotnie, bo najstarszy syn, który pracuje w takim ośrodku opiekuńczym, w zakładzie leczniczym, zaraził się od pacjentów, od niego cała jego rodzina. Także doświadczyliśmy bardzo z bliska sytuacji, która dotyka wiele, wielu rodzin. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe dzieci, to były i plusy, i minusy. Najstarsza córka, która ma dziecięce porażenie mózgowe, właśnie w tym czasie, tak trudnym, e, załatwiła sobie pracę, dostała staż e, jako asystent redaktora w takiej platformie o nazwie Rampa. I jest bardzo dumna z tego, że to jest pierwsza taka sytuacja w historii naszego Urzędu Pracy, kiedy staż odbywa się w sposób zdalny. Minusem tego czasu jest trudność dostania się do lekarza przy jej problemach fasowych, które skutkują zaburzeniami metabolicznymi.
zaburzoną gospodarką hormonalną. Ta pomoc i bliski kontakt jest no, bardzo utrudniony. Kolejna córka, Ewa, chodzi do branżowej szkoły gastronomicznej i na wiosnę, kiedy zawieszono zajęcia w szkole, ona była przeszczęśliwa, bo mogła realizować zadania, które dostawała we własnym tempie, o własnej porze. Kiedy czuła zmęczenie, wychodziła z psem. Finał był taki, że dostała świadectwo z paskiem. W trudnej sytuacji była z kolei najmłodsza, która rok temu w styczniu skończyła taki kurs wieńczący naukę w zawodzie fryzjera. No i trafiła na czas, kiedy nie mogła nigdzie dostać pracy. I dosyć długo to trwało, nim udało jej się w czerwcu dostać staż. A teraz, jeżeli chodzi o tę moją działalność w kontakcie z rodzicami. No, plusem dla mnie zdecydowanym było to, że byłam w domu i nie było we mnie tego rozdarcia między domem a miejscem, do którego jechałam. Prowadziłam, podobnie jak wcześniej, zajęcia w czterech takich dziedzinach. Pierwsze to były wykłady, druga forma to warsztaty, trzecia forma to konsultacje poszczególnych rodzin, no i wreszcie grupy wsparcia. Jeżeli chodzi o wykłady, to one mają dla mnie znowu dwie warstwy. Jedna to ten moment, kiedy sama prowadzę wykład i przyznam, że z tych wszystkich działań to chyba jest najtrudniejsze, bo nie ma się kontaktu z odbiorcą. Tak jak teraz, kiedy mówię do Państwa i nie widzę nikogo, to to jest trudne wyzwanie. Natomiast pławiłam się w tym czasie i nadal w wykładach, które pojawiły się masowo w internecie. I to nie tylko polskie wykłady, ale wykłady też gości na konferencjach w Polsce zagranicznych, ale i nagrania po prostu, które w internecie pojawiły się, a które dotykają tak istotnych kwestii, jak chociażby trauma rozwojowa, która jest najtrudniejszym problemem naszych dzieci. Wśród tych, których było dane mi słuchać, to był między innymi Stephen Porges, ale też była fantastyczna konferencja zrobiona przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę, gdzie byli wykładowcy z Belgii, ze Stanów Zjednoczonych, z Anglii, z Polski oczywiście też. Jeżeli chodzi o warsztaty, to wydawało mi się, że jest to szalenie trudne zrobić warsztaty przez internet. Tym bardziej, że ja wykorzystuję na warsztatach bardzo kontakt osobisty, wręcz dotykowy, prawda? Więc nie wszystkie te formy są możliwe do zrealizowania. To, co udało się, to to, że bardziej musieli zaangażować się uczestnicy, bo kiedy na klasyczne moje zajęcia ja jeździłam z wielkimi torbami, gdzie miałam różne pomoce dla każdego uczestnika przygotowane, tak teraz wysyłałam wcześniej e-maile z prośbą, żeby każdy uczestnik przygotował sobie te pomoce. Więc siłą rzeczy oni wcześniej już wchodzili w tę problematykę większym własnym zaangażowaniem i myślę, że to też przerodziło się później na ich zaangażowanie w te zajęcia. Jeżeli chodzi o warsztaty dotyczące na przykład budowania więzi, to fakt, że mogłam te zajęcia robić w ten sposób, że pary małżeńskie pracowały ze sobą, to to był taki nowy walor, którego wcześniej nie miałam w takim wymiarze. Jeżeli chodzi o konsultacje indywidualne, zwykle robiłam to telefonicznie. Teraz za sprawą internetu mogę widzieć te osoby, mogę widzieć też dzieci. To zupełnie inna forma porozumiewania się.
Te konsultacje indywidualne zwykle umawiałam późnym wieczorem, tak żeby rodzice mogli być już wolni od zajmowania się dziećmi. Prosiłam wówczas, żeby rodzice też nagrywali różne zachowania dziecięce. Dawałam najpierw instrukcje, jak, jak to zrobić. To bardzo uwrażliwiało rodziców też na patrzenie na zachowania dziecięce. Więc to widzę jako kolejny taki walor. A potem wspólne oglądanie tego z możliwością komentowania też dawało rodzicom taką nową perspektywę. Co ważne, że te nagrania były robione w bezpiecznej atmosferze dla dziecka w domu, więc znacznie lepiej można było zobaczyć to funkcjonowanie dziecka niż w sytuacji, kiedy ono jest na obcym terenie wobec nieznanych sobie osób. Druga forma tych konsultacji to, to są konsultacje, które prowadzę z psychologiem pracującym w miejscu zamieszkania rodziców. To daje rodzicom takie poczucie bezpieczeństwa, że mają na miejscu osobę, do której mogą się zwrócić z problemami, a dla nas jest to taka możliwość wspólnego przeanalizowania tego, co, co mówią rodzice, co zgłaszają, wspólnie też komentowania tych nagrań. I często jest też tak, bo te spotkania akurat robimy popołudniem, że dzieci są jeszcze wtedy w pełni aktywności swojej i pojawiają się w polu kamery, więc możemy zobaczyć też, jak one funkcjonują w domu. U wielu dzieci jest to napięcie wynikające z tego, że rodzice są tu nagle zajęci rozmową z jakimiś osobami z zewnątrz. Jeżeli chodzi o grupy wsparcia, to one podziały się, że tak powiem, regionalnie, bo tam, gdzie, gdzie one istniały, gdzie ludzie się już spotykali, po prostu zaczęliśmy się spotykać przez internet. Tyle tylko, że kiedy jeździłam do, do, chociażby do Gdańska, to, to te zajęcia odbywały się przed południem przez kilka godzin i rodzice, którzy pracowali zawodowo, nie mogli sobie pozwolić na to, żeby brać w nich udział, czasami brali urlopy. A tutaj postanowiliśmy zrobić to w ten sposób, że umawialiśmy się późnym wieczorem, kiedy dzieci już spały. I odkryłam niebywały walor tego. Pierwsze to to, że byli oboje rodzice. Mogli być. Dwa, że byli u siebie w domu ze swoją szklanką herbaty. Za ścianą spały dzieci. To dawało im takie poczucie bezpieczeństwa i mam wrażenie, że w tej atmosferze łatwiej było dotykać nawet trudnych spraw, takich, które może nie zawsze w tej grupie przedpołudniowej by się pojawiły. Jeżeli chodzi o grupy wsparcia, to to zaowocowało też tym, że ci rodzice zaczęli kontaktować się między sobą, stworzyli grupę na przykład na WhatsAppie i, i dzięki temu ta grupa bardzo się zintegrowała. Tak dalece, że teraz jeden z ojców powiedział, że obserwacja dziecka w trakcie nauki pokazała mu, jak wielkie problemy te dzieci mają z nauką i że ta forma kształcenia zupełnie nie przystaje do ich problemów i ci rodzice mają w sobie energię i chęć stworzenia specjalnej szkoły dla dzieci po traumie wczesnodziecięcej.
Inna sytuacja, na przykład taka grupa, gdzie prowadziłam wykłady, one się odbywały o godzinie szesnastej i spotkałam się z tą grupą o tej samej porze, przez internet właśnie, i tam pojawiały się też dzieci. I miałam taką rozczulającą rozmowę z jednym chłopcem, który powiedział, że on bardzo tęskni za swoimi biologicznymi rodzicami. Mama nie żyje i on tak marzy o tym, żeby grać w szachy, bo mama go nauczyła grać w szachy, a rodzice i nikt tam w okolicy nie gra w szachy. Skończyło się to tym, że znalazł się człowiek, który zaofiarował grę przez internet. Co jest istotne, że to pokonywanie granic różnych spowodowało, że utworzyliśmy też taką grupę rodziców, rodzin wielodzietnych z różnych miejsc Polski, ale wszyscy oni mają więcej jak troje dzieci. To są zupełnie wyjątkowe wyzwania i ta grupa ma problemy, których nie mają ci, którzy mają dwoje dzieci na przykład, czy jedno. Bardzo trudny jest to czas dla tych, którzy mają jedno, bo to dziecko nie ma kontaktów rówieśniczych. To, do czego też zmusza kontakt przez internet, to punktualność, z którą nie zawsze sobie radzę. Dziękuję Państwu. Do zobaczenia.